Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj premiera zdrapki Ekstremalne siedem. Ja mam dzisiaj trzy zdrapki. Zapraszam wszystkich do oglądania i wkład odcinka to sześćdziesiąt złotych. I zacznę od zdrapki numer jeden. Zobaczymy, czy premiera będzie udana. Mam nadzieję, że będzie. I tutaj musimy znaleźć siódemku, plik, który mnoży razy dwa i taki symbol dolarka, który mnoży razy pięć. I szukamy siódemek, albo plika, albo dolarka i zaczynamy. Mamy osiemnaście, trzy, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, pięć, czternaście, dwa, dwadzieścia jeden, cztery, dwanaście, dziesięć, sześć, trzydzieści, szesnaście, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, piętnaście, trzynaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, dziewięć i ostatnia szansa jedenaście. Tutaj niestety nie ma. Zdrapka jest przegrana i idziemy dalej. Następna zdrapka z numerem sześć i szukamy siódemku albo symbole trzydzieści jeden, sześć, dwadzieścia osiem, osiemnaście, czternaście, piętnaście, dziewięć, trzynaście, dwa, dwanaście, jedenaście, dziewiętnaście, szesnaście. No, nie ma siódemki. Szukamy, szukamy. cztery, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, osiem, dziesięć i pięć. Tutaj również niestety nie ma. I mam nadzieję, że następna i ostatnia zdrapka na dzisiaj będzie wygrana. Numer dziesięć i sprawdzamy. dwa, dziewięć, pięć i mamy siódemku. Super. Super, super. Ta zdrapka uratowała nasz odcinek. sześć, dwadzieścia trzy, trzynaście, osiemnaście, dziewiętnaście, trzy, czternaście, trzydzieści trzy, cztery, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, osiem, jedenaście, dziesięć, dwanaście i dwadzieścia sześć. Ostatnia szansa szesnaście. I sprawdzamy, co tutaj kryje się. dwadzieścia złotych zwrot. No i super. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Życzę dużo zdrówka, oczywiście życzę dużych wygranych. Zostawcie łapeczki w górę, subskrybujcie mój kanał i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!